Hi guys, w sumie to <laughs> trochę się stresuję tym filmem, o dziwo, ale powiem wam, że nabrałam strasznie ochoty na pogranie, jak tak siedzę w domu i już mam dość tych lekcji, a wszyscy mi wysyłają zdjęcia Star Stable i ja pomyślałam, o kurde, przecież nigdy w to nie grałam. I to jest właśnie mój odcinek dzisiejszy, bo ja nigdy nie grałam w Star Stable Online, ponieważ zazwyczaj miałam albo za słaby internet, albo komputer, albo wszystko naraz, albo nic, albo po prostu mi się psuło. Więc postanowiłam nagrać właśnie dla was taki film, bo myślę, że w sumie to może wam się spodoba, jeśli nie, no to mi przykro, ja sobie trochę teraz ponagrywam takich. Co wiem o Star Stable, to to, że to jest taka inna wersja gry, znaczy gier, które ja miałam, jak byłam dzieckiem, więc jak ja patrzę na tą grafikę, na dodatek niezmienioną, to mam taką nostalgiczną chwilę, bo serio, na tych grach spędziłam dzieciństwo, te wszystkie stajnia marzeń, jakiś tam letni obóz, czy tam zimowe wyścigi, no nie wiem, whatever. Niestety na Macu nie mam wejścia na płyty i nad tym bardzo ubolewam, bo nadal mam te gry i one były za jakieś 10 zł chyba w gazetce w siodle, a ja potrafiłam spędzać tyle godzin na nich, że nawet sobie nie wyobrażacie. To były takie moje pierwsze gry i chyba takie jedyne, które grałam. Irytowało mnie, bo one mi się strasznie wolno ładowały, w sensie generalnie wolno się ruszały i generalnie to mówię, to było monotonne. Zazwyczaj przegrywałam na dodatek wszystkie te wyścigi i inne. Ale no, zobaczymy, ile wytrzymam. Niestety po chwili grania mam materiału na tyle, żebyście umarli oglądając to, więc podzielę to na dużo części. Jak widzicie, zaczęłam od tworzenia mojej postaci. Nazywa się Rusty. Nie pamiętam jej <laughs> nazwiska cały czas, już na jakieś grupy chciałam dołączyć i jest jak nazywa się twoja postać, ja jestem jak... No. Ale mój koń nazywa się Berrytail? Nie wiem, o co mu chodzi w sensie w życiu, ale spoko wygląda. W sensie nie było żadnych tarantów. Więc no, zainstalowałam, pobrałam, zrobiłam sobie konto i odpalamy. Serio, byłam taka podekscytowana, bo ten początek już nawet wygląda tak samo. W sensie tam było inne tło, bo to jest jakaś ta wyspa Jorik i tam też była jakaś taka chyba, nie? Ale generalnie mówię, wszystko jest identyczne i to jest takie jak OMG. W sensie, no mówię, chyba postacie są inne i w ogóle jak przejechałam trochę po tym po tej stajni, to mówię, no grafika niezmieniona, aczkolwiek są dodane oczywiście elementy, ale niektóre te konie są tak zarąbiste. W sensie mój Berrytail, <laughs> Berrytail, to tam se taki, no, fajne masz te skarpety. W sumie to zaczyna się od misji z Justinem Moorlandem, który każe wam pojechać do tych wszystkich koleżaneczek po kolei. I tego nie lubię. W sensie tutaj w sumie, żeby fajnie się grało, trzeba robić masę misji. I tutaj w sumie o dziwo mi szły te misje, dlatego się tak wciągnęłam, chyba z godzinę grałam. A zazwyczaj te misje mnie tak męczyły. I w sumie w ogóle mój pierwsze zaskoczenie, że da się przejeżdżać przez innych ludzi. I mean, <laughs> no bo dla mnie logiczne było, żeby ich omijać. I okazało się, że można przez kogoś przegalopować, ale potem nagle się okazało, że na drzewie się zatrzymasz, a w krzaki przejedziesz. I tutaj będzie dużo moich takich <laughs> małych faili, bo ja nie czaję, przez co mogę przejeżdżać, a przez co nie. W sensie, okej, ja wiem, że ja jestem stara na dodatek. Stosunkowo, chociaż pewnie w tą gra dużo osób starszych, ale no. Mówię, mam takie wspomnienia. Oczywiście chody tak samo beznadziejne. Aczkolwiek podoba mi się wolny galop. Ten wolny galop ma takie coś i zawsze mi się podobało to kręcenie wolt, w ogóle kółek, bo to akurat było ładne. Co jeszcze mogę tu powiedzieć, to o dziwo mi szło. Na początku nie mogłam ogarnąć co i jak, bo mówię, bo wiele lat nie grałam w tą grę. Cud w ogóle, że jeszcze coś kojarzę. I no i w sumie to tak. Tutaj teraz będziemy szukać chyba tej takiej laski, czy coś takiego, bo oni muszą sprawdzić moje umiejętności. I śmiechłam na te wyścigi, w sensie to nie jest żaden wyznacznik, wyścigi, a ten koń się tak wlókł. Dom zobaczycie, jak inni gracze mnie mijają. To jest akurat dziwne uczucie, bo tutaj jest online i patrzcie, ta laska siedzi na oklep, w sensie w tamtych grach tego nie było, nie? Tam jakaś dziewczyna potem to będzie dopiero w innych odcinkach, tak powiem, bo to jest masa materiału, jakaś staje na koniu, w sensie tak jak na nerach, nie? Tak ludzie stoją, <laughs> nie fajnie. Jakaś ma, nie wiem, kucyka, tamta ma jakiś fajny sprzęt, to dla mnie naprawdę jest takie wow, bo tamtej grze ja zawsze byłam biedna, zawsze miałam najgorsze rzeczy, w sumie takie nic nie warte troszkę i no i teraz właśnie mówię, jestem w takim mocnym szoku. Tutaj sobie poznajemy Jennę. Jenna nam mówi, że jesteśmy beznadziejni, bo musimy jakieś tam testy zdać, w sensie musimy przegalopować po małym kwadratowym torze. Znaczy nie wiem, czy to jest kwestia tłumaczenia, czy to jest kwestia źle dobranych ogólnie słów. Tak samo potem ja czyszczę konia, kopyta, a tam było skrobanie kopyt. Auć, chyba?
W sensie, kto skrobie kopyta, a szczotkowała konia po popręgu, nie? Więc w ogóle. Ale nie, tutaj akurat te teściki były fajne, łatwe. Tam w kolejnym dostałam chyba brąz, bo w sumie wyszło na to, że jestem za wolna, ale ten koń chyba więcej nie wysiągnie. W sensie widziałam, że ludzie pędzą wokół, obok mnie w takim tempie, nawet takie konie typu, a nie wiem, pociągowe. Jej, wyścig ukończony. Znaczy te zadanka są spoko, na pewno są fajniejsze niż w tej zwykłej grze, aczkolwiek jak potem galopowałam po plaży, to mi się przypomniało, jak chyba w zimowej było tak cudownie, że zjeżdża się w dół i jest taka cudna stajnia i hala. To jest po prostu, wiecie, takie marzenie dzieciństwa, jak będzie wyglądać moja stajnia. Ona była chyba taka czerwona z dachem, czy coś takiego. I właśnie to było przy takiej plaży, czy przy jeziorze i to była zima. Serio. Tutaj jak ktoś w to gra, powiedzcie mi, czy to można być ujeżdżeniowcem albo krosowcem? Fajne są te scenki, gdzie ten taki kadr się zwęża, bo to taki super professional film i gdzie to się tak przybliża, aczkolwiek tempo tego jest okropne. To jest na przyspieszeniu 8, a i tak zajmuje, zaraz wam powiem, około, nie wiem ilu, ale 8 sekund? Nie, 8, nie, 8, 0,8 sekundy, o, whatever. I tutaj w ogóle ja byłam jak ja mam najechać na to, jak ja mam to wykierować, ale ten, patrzcie na ten najazd taki prosty, he, he. W ogóle ten koń ma jakieś ograniczenia w skokach? Tyle pytań w tej mojej głowie się kłębi. Ale generalnie grę oceniam na plus, bo ja w sumie ostatnio nawet mój kolega mnie pytał, czy pogramy, a ja byłam jak nie. Ale to raczej było na zasadzie właśnie, że bałam się, że mi się nie włączy, a coś i tak mi się wyłączyło zaraz właśnie w tym momencie, w którym przerwałam ten film, bo mi internet wysiadł, więc ten film dlatego jest tylko taki, a potem będzie po prostu kolejna część. Ale no, mówię, zdecydowanie na plus. Podobają mi się te postacie, chociaż to jest właśnie takie trochę kanciaste, bo oczywiście te takie concept arty, czy jak to nazwać, to cudo, w sensie halo, nie wierzę, że można, tak powiem, takie ładne rzeczy robić, ale potem zrobić grę taką kanciastą. Ja wiem, że to nie jest łatwe. Zresztą to widać po horse, jak wygląda grafika w tle, a jak wygląda grafika w grze. No ale dobra. To w sumie to będzie na razie na tyle. Tą misję zrobię w następnym odcinku. Tutaj w sumie głównie moje wrażenia, bo te wrażenia są bardzo fajne ze względu na to, że to, mówię, jest gra mojego dzieciństwa w takim trochę innym znaczeniu. Dobra, koniec. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję do następnego odcinka. Dzięki, pa!
Easy come, easy go. That's just how you live. Oh, take, take, take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open. Why were